Dzień dobry, moi drodzy. Chciałbym odpowiedzieć na komentarz pozostawiony pod moim ostatnim nagraniem. Panie Mirko, oglądam Wojtka od dawna i zasmucił mnie jego atak na Telewizję Narodową. Bardzo cenię pana Sendeckiego i uważam go za patriota i że nie zasługuje na atak. Niestety coraz bardziej przekonuję się, że analizy pana Maciaka są trafne. Panie Sławko, dziękuję za komentarz. Odnośnie analiz pana Maciaka wypowiedziałam się rok temu. Od tamtej pory nic się nie zmieniło. Oprócz liczby patriotów, których pan Maciak obdarzył swoją krytyką. Cóż, najwyraźniej ten typ tak ma i nawet Omzryk go się nie czepia. Czyżby boi się krytyki pana Maciaka? Panie Sławko, ja również od dawna oglądam Wojtka i powiem tak. Nie zauważyłam, aby kiedykolwiek Wojtek Olszański atakował patriotów polskich. Jednak sam był stale atakowany, a przed atakiem ma prawo się bronić, jak każdy z nas. Przypadek pana Eugeniusza Sendeckiego wygląda mi na przypadek skrajnej bezczelności, kiedy ktoś puści bąka w tłumie, a potem najgłośniej oburza się z powodu zepsutego powietrza. Kolejność wydarzeń była nieco inna niż pan, panie Sławko, zauważył. To pan Eugeniusz Sendecki najpierw systematycznie atakował ruch kamracki. Był wielokrotnie upominany o to z prośbą o zaprzestanie, ale nic to nie dało, więc otrzymał to, co pan nazwał atakiem. Wojtek Olszański stanął w obronie kamratów, Rady Kamrackiej, jak przystało na lidera ruchu kamrackiego. Nie jestem zwolenniczką wyjaśnienia stosunków publicznie, ale czasami to jest jedyna możliwość zamknięcia tematu, postawienia sprawy jasno. Pan Eugeniusz Sendecki jest dobrym człowiekiem, niestety zbyt łatwowiernym. Moim zdaniem został podpuszczony, nastawiony przez otaczających go ludzi. Wystarczy posłuchać niektóre żywce telewizji narodowej, czasami zaiste przypominające piaskownicę jakiegoś przedszkola, na przykład Żwirek i Muchomorek. Otrzymałam wczoraj informację z takim oto screenem. Kamractwem steruje Mirka Tryniowska. Ona decyduje, kogo pochwalić, a z kim nie wolno się zadawać. Ona kazała Osie zerwać z Sendeckim. I link do żywca Telewizji Narodowej.
Pan Andrzej Hadacz. Proszę bardzo, panie Andrzeju, proszę kontynuować swoją wypowiedź.
Mogę jedno zdanie do pana Andrzeja?
Tak, słucham.
Panie Andrzeju, Wojtek Olszański, on debatuje codziennie z tą Radą Kamracką. A wie pan, kto jest przedstawicielem, mózgiem tej całej Rady Kamrackiej? Pan Marcin Osadowski. To on wydaje te wszystkie zredagowane kartki z, z bez podpisu, tylko z, dwą, z dwu, dwuczłonową na dole podpisem. To nie jest podpis, to jest po prostu nazwa. Rada Narodowa Kamracka. To nie jest żaden dokument, który nie ma żadnej mocy prawnej. Już pomijając to, że oni się w ogóle nie spotykają, nie ma żadnych spotkań, nikt tam nie prowadzi żadnej merytorycznej dyskusji na poziomie publicznym, chociażby w swoim kręgu, w swoim otoczeniu. Jedyną osobą, którą jest tak zwaną radą, to jest Osadowski.
No Tomek.
Koniec, kropka.
A ja się tutaj nie do końca zgadzam. Mi się wydaje jednak, że coś jest na rzeczy. Słuchaj, yy, wiesz, ja pamiętam tą rozmowę z Wojciechem, kiedy on naprawdę przerażony yy, mówi, że Rada zabrała wszystko. Wiesz? Nie, i tu mi się wydaje, wydaje, że on nie grał wtedy.
Bo pozwolili na to. Proste.
Dobrze, no ale, ale to znaczy, że Rada ma poważne jakieś argumenty. Czy to jest broń, czy to są...
To znaczy, że są na nich haki i nie potrafią skutecznie stawić oporu.
A ja mam takie pytanie, a ja mam takie pytanie, bo tutaj mam informację od człowieka, który ma tytuł doktora akurat. Otóż jest podobno jakaś Mira Treniowska. Podobno jest jakaś pani Mira, Miranda domyślam się z imienia, Treniowska, która wśród kamratów działa i ciekawe, czy jest w Polskiej Narodowej Radzie Kamrackiej, bo to się zaczyna bardzo ciekawie robić. No ja jako osoba, która dostała takie, taką informację, że ta rada może mnie chcieć rozstrzelać, no to, to przyznam, że poczułem się zaniepokojony i chciałem się dowiedzieć, czy coś jest, czy coś, czy coś, czy coś jest wiadome.
Wykonawca już jest.
Komentarz tego tak zwanego doktora pan Sendecki przypiął, widocznie uznał za ważny. Otóż panie Marek Czarnecki, mój mąż w podobnych przypadkach zwykł mawiać, a U F O było? Od siebie jako pisarz pisarzowi dodam, gatunek, jaki pan powinien rozwijać, nie jest historia, tylko science fiction. Ma pan nader bujną fantazję, sądząc po powyższym komentarzu, bo chyba nie jest pan zwykłym prowokatorem. I chciałabym, jeśli można, radzić panu Le Sire Sendecki. Niech pan pozwoli niektórym idiotom i klaunom otaczającym pana odejść ze swojego życia. Cyrk musi wyruszać w trasę i będzie panu szczęście. Kochani, a my róbmy swoje, najlepiej jak potrafimy. Atakują z każdej strony, ale wiadomo, że w czasach niespokojnych, burzowych, wietrznych najwyżej unoszą się śmieci. Pozdrawiam myślących.